Siemanko, dzisiaj będziemy kopać ziemniaki, ale na początku chciałem wam pokazać właśnie tą kopaczkę, bo tam parę osób się pytało, który rok, tak dalej, także na szybko tak opowiem o niej tam parę słów. To jest 85 rok, przeszła gruntowny remont, taśma była kompletna, też wymieniana, przekładnia, tylko tak, z tej tylnej taśmy były wymienione tylko ogniwka, a przy przedniej były wymieniane ogniwka, te palce i było skręcane śrubami 12-9, ponieważ nitów bym nie miał czym zaklepać, bo to były stalowe. Czyli skręcałem 12-9 śrubami i kluczem pneumatycznym. Co tu jeszcze? No, wymienione zostały wszystkie też zębatki i rolki. Tutaj pod obudową tak się to prezentuje. Wszystko wyczyszczone ze smarów. Tutaj dołożyłem jeszcze z tyłu takie pręty, żeby mi rzucały te ziemniaki nie rozrzucały na boki. Tutaj stare gable ucięłem, to z gabli dokręciłem, żeby to mniej więcej jakoś tak sypało na środek. Przekładnia była robiona, nie były wymieniane koła, nic, tylko były po prostu frezy. Na kole zębatym frez był po przeciwnej stronie wyfrezowany, bo zęby były wszystko kompletne, także nie opłacało mi się tego wymieniać. To tam mi wyszło parę złotych za wyfrezowanie na takim warsztacie, co mają tam różne tokarki, nie tokarki, frezarki. No co, lemiesze nowe do niej dokupiłem. Lemiesze, no i tu reszta już wszystko to było poczyszczone, farba stara była zdarta i było pomalowane pierw podkładem, później kolor specjalny dobierałem, bo to też taki rozjaśniałem, bo ten niebieski, co ogólnie w puszce kupiłem gotowy, był za ciemny, więc go musiałem trochę rozjaśnić. No i efekt tak właśnie widać, efekt końcowy to właśnie tego, jeszcze tam naklejki dokupiłem do niej, parę odblasków, także fajnie to teraz wygląda. Oczywiście po skończeniu wykopek będzie stała w garażu, także ona nie stoi na dworze, tylko teraz akurat, bo mam garaż zajęty, także tak to wygląda. Dobra, to bierzemy się, odpalamy traktor. 30 będziemy kopać. 55 będzie do wozu zaczepiony. No i tam jeszcze wam na parę pytań w komentarzach, co mnie pytaliście odnośnie 55, to wam postaram się odpowiedzieć. Teraz wyjedziemy, zaczepimy i działamy.
Dobra, jedziemy, bo nie ma czasu.
No, wykopki są na tę chwilę zakończone. Nakopaliśmy pełny wóz jeden. Musiałem go tu schować pod dach, bo pogoda się nam zepsuła. Także tak ziemniaki wyglądają. Jest ich sporo w tym roku. Także no, czekamy teraz na pogodę, żeby się poprawiła. Będziemy kopać dalej. No, a odnośnie 55, bo tam w komentarzach czytałem parę tam komentarzy właśnie takich z zapytaniem było na przykład jak, że w 55 czemu wychodzą dwa przewody, bo powinien być jeden. No to miałem tam w ogóle pokazać mniej więcej, jak to wygląda, jak to jest podłączone tutaj. Od razu mówię, że to ja tego nie podłączałem, to tak było. To jest tak zrobione. Nie wiem, jak oryginalnie wygląda, ale nie będę tego ruszał, bo to może do czegoś tu używali, także tam właśnie jedna osoba się pytała odnośnie tego. Odnośnie skrętu w prawo, co w poprzednim filmie mówiłem, to tu temat był taki, kręcenie tym drążkiem wzdłuż silnika, co tutaj idzie, to nic zbytnio mi nie pomogło.
No ale po chwili doszedłem, o co chodzi, bo tu były ograniczniki przyspawane, tu było coś grzebane przy tych ogranicznikach. On tu jest naspawany. Ja po prostu z tamtej drugiej strony wziąłem, bo tutaj jeszcze tak nie dochodził, z tamtej drugiej strony było za dużo. To po prostu wziąłem szlifierkę i na szybko pitoliłem to i teraz już skręt w prawo działa tak, jak ma działać, nie? Po prostu naspawywali, coś tam im nie pykło, albo po prostu od czegoś innego to było, przełożyli tylko tutaj i akurat tak zostawili. Ja to przerobiłem, no i działa, skręt w prawo jest, także już jest wszystko ok. Dobra, to sobie teraz go odpalimy. Niech pochodzi chwilę. Bo wcześniej jak go odpalałem w poprzednim filmie, to za krótko, bo tylko wyjechałem, zaraz ucięłem to, bo ja nie mogę też długich filmów wrzucać, bo mam taki program, że tam chyba z 13 minut maksymalnie długość jednego filmu. Także mamy gazu i ogień. Jakieś tam falowania obrotów drobne ma, ale to zależy, jak dźwignia do gazu jest ustawiona. Pewnie się zastanawiacie, czemu maski nie ma. No maskę ściągłem, bo denerwowało mnie, jak tam skakała, dzwoniła. Ściągłem ją, mam zamówione tam parę części akurat do 30, między innymi też tutaj do tego, także te uszczelki tam jakieś takie zamówiłem, założę i wtedy maska już z powrotem wróci na swoje miejsce. No, także w tym odcinku by było na tyle. Mam nadzieję, że Wam się film spodoba. Nie wiem, zastanawiam się, czy sortowania ziemniaków ten wóz będziemy cały sortować, czy też Wam nagrywać to, czy nie, nie wiem, tam najwyżej napiszcie w komentarzach, co byście chcieli tam jeszcze wiedzieć. Także na tą chwilę to by wszystko było. Także na razie.